You no good little slob, you stole this, didn't you? I told you, she let me borrow it.
Przyznaj się, że to ukradłaś. Mówiłam ci, pozwoliła mi pożyczyć.
You're lying, Larry, and why'd you hide it? I didn't want to lose it.
Kłamiesz, a więc dlaczego to schowałaś? Nie chciałam tego zgubić. Jesteś taką kłamczuchą. Chcę, żebyś poszła i odłożyła to na miejsce. Co za różnica, ona ma tony pieniędzy. Nie obchodzi mnie to. Nigdy nie zauważy straty, tak? A może zgłosi to na policję, która tu przyjedzie. Zaczną zadawać pytania, a potem co? Nigdy go nie znajdą.
Charlie by now.
Charlie przykryty jest warstwą kurzu. Posłuchaj, chcę, żebyś poszła i odłożyła to teraz, słyszysz? Dobrze, ale robisz z igły widły.
Noise about
No przestań już.
Sure, Ellie. I'm a good
Dobrze, Eri, będę dobrą dziewczynką. Mam nadzieję. Miałeś pasjonujące życie, jeździłeś po świecie i to wszystko. Tak, to się liczy, szczególnie to wszystko. Ale nie zamieniłbym się nigdy w świecie, jeśli wiesz, o czym myślę. W rzeczywistości w ten sposób doszedłem do pistoletów. Pistoletów? Tak, sprzedaję je. Podróżuję z miasta do miasta, dowożę towar od sklepu do sklepu. Tylko tam, gdzie mają broń, zjawia się Frank.
You,
Masz pistolet tu w samochodzie? Pewnie, w skrzyneczce z tyłu.
Oh.
Tylko tyle, że jest zamknięta. Nigdy nie wiadomo, kiedy poznasz jakiegoś szaleńca, prawda? Nie, nie, nigdy nie wiadomo.